Filozofia dla mnie to jest nauka, z której mogę coś wynieść.
Filozofia to dla mnie nieustanne dążenie do wiedzy życiowej i naukowej.
Filozofia to dla mnie przygoda i szukanie wiecznych odpowiedzi.
Filozofia dla mnie jest tym czymś, co daje sens mojemu życiu.
Filozofia to spotkanie z moimi myślami.
Filozofia to dla mnie długie rozmowy z babcią.
Filozofia to dla mnie rodzaj nauki, który opiera się o ludzkich przemyśleniach i zadawaniu sobie pytań, na przykład o życiu codziennym, dlaczego, dlaczego nie i po co.
Filozofia to dla mnie myślenie, zadawanie pytań, czemu to tak, a czemu to tak, czemu to się tak wydarzyło, a nie inaczej.
Filozofia to dla mnie inny, lepszy pogląd na świat, rozszerzony pogląd na świat. On pomaga rozkryć moje myśli.
Filozofia to dla mnie coś, przy czym mogę się odprężyć i wtedy nie czuję zmęczenia ani stresu.
Filozofia to
świetna zabawa!